Też z operacjami plastycznymi kojarzona jest La Luna. Ja wiem, że między wami raczej przyjaźni nie ma, ale czy widzisz szansę, żeby kiedykolwiek byście mogły się polubić?
Wiesz co, my miałyśmy parę okazji jakby obcowania ze sobą, wiesz, ja jakby nie wypowiadam się o Lalunie w żaden sposób, ze względu na szacunek pochodzimy z tej samej stacji i jakby budowałyśmy tą samą stację i uważam, że każdy swój pieniążek do jakby tej naszej stacji swoje 5 groszy włożył. Natomiast wiesz, no nie chcę zabierać głosu, właśnie z szacunku do tego, że wywodzimy się z jednej telewizji, wolałabym nie wypowiadać się na ten temat. Oczywiście jakby nie jest to tajemnicą, że nie ma między nami ogromnej miłości, no ale jakby nie musi być.
A czy w związku z tym uważasz, że przyjaźń w showbiznesie może mieć miejsce?
Jeszcze raz?
Czy przyjaźń w showbiznesie może mieć miejsce?
Ja uważam, że tak i uważam, zawsze to powtarzam, że mądre kobiety się wspierają i ja mam koleżanki, które naprawdę mnie wspierają, koleżanki, które ja wspieram i uważam, że mądre kobiety budują razem siebie nawzajem. Ja coś tobie dam, ty coś dasz mi, ty robisz piękne zdjęcia, ja dobrze pozuję, zróbmy coś razem. Natomiast właśnie kobiety, które są niepewne siebie, które budują krzykiem taką pewność siebie, która jest złudna, bo ja uważam, że pewność siebie zawsze cechuje spokój, a ktoś, kto bardzo dużo krzyczy i tak dalej, to nie ma nigdy w sobie prawdziwej pewności siebie, więc ja uważam, że właśnie mądre kobiety się wspierają, a niezbyt mądre ze sobą walczą, obrzucają się błotem i to jest w ogóle nie moja energia.